Cześć! Ten zestaw klocków kompatybilnych z LEGO Technic kosztował na AliExpress sto siedemdziesiąt złotych wraz z przesyłką z Polski. Niestety dobra cena za bardzo fajny produkt to okazja, która potrafi zniknąć w zaledwie kilkadziesiąt minut. Mi się udało i po trzech dniach miałem go już u siebie. Teraz zamierzam go złożyć we współpracy z moim synem. Dodam tylko, że to zestaw zdalnie sterowany w paśmie dwa przecinek cztery gigaherca, zasilany załączonym pakietem akumulatorowym, który możemy ładować zwykłą ładowarką od smartfona. Do pilota musimy zainstalować zwykłe baterie paluszki. Ze względu na zbliżające się święta oraz Dzień Dziecka warto upolować takie klocki dla swoich pociech. Link do podobnych zestawów umieszczam pod filmem. Wam życzę miłego oglądania, a sobie udanego składania.